Siostra mojego przyjaciela oskarża mnie o to, że ją zapłodniłem, mimo że jestem dziewicą. Ale kiedy wszyscy zauważają, że dziecko nie jest moje, ponieważ nie jestem Azjatą, z całych sił domagam się sprawiedliwości. Siostra mojego najlepszego przyjaciela mówi wszystkim, że jest ze mną w ciąży. Rozmawiałem już z moimi rodzicami, jej rodzicami oraz jej bratem, chociaż nigdy nie dotknąłem tej dziewczyny. Jest we mnie zakochana i jest zła, ponieważ nie jestem nią zainteresowany. Dlatego wymyśliła to kłamstwo. Cóż, kiedy dziecko urodzi się za kilka miesięcy, poddam się testowi D N A, żeby udowodnić, że wszyscy się mylą. Tymczasem moi rodzice od trzech dni się ode mnie odwracają. Jedyne co robią, to krzyczą na mnie. Szczerze mówiąc, oczekują, żebym przyznał się do tego, o co jestem oskarżony, ale odmawiam, ponieważ tego nie zrobiłem. Pewnie niektórzy z was, czytając to, zastanawiają się, co się dzieje. Pozwólcie, że cofnę się trochę. Zawsze byłem dobrym synem, jako jedynak moi rodzice mnie rozpieszczali i zawsze czułem się kochany. Nigdy nie musieli martwić się o to, że wpadnę w kłopoty, bo zawsze byłem porządnym chłopcem. Miałem dobre oceny, nigdy nie robiłem nic złego, nie wdawałem się w bójki ani nic w tym stylu. Jak już mówiłem, byłem dobrym dzieckiem. Nawet kiedy stałem się nastolatkiem, nigdy nie buntowałem się, ani nie obrażałem rodziców. Zawsze byłem tak samo szanowany jak wcześniej. Dlatego byłem w szoku, kiedy nie uwierzyli mi po tym, jak zostałem oskarżony o coś tak okropnego. Nigdy nie dałem im powodu, żeby we mnie wątpić. Od kiedy zacząłem szkołę, zawsze starałem się o dobre oceny. Moi rodzice zarabiali dobrze i mogli pozwolić sobie na opłacenie moich studiów, ale powiedzieli, że nie zainwestują w moją edukację, jeśli nie będę miał dobrych wyników. Wziąłem to sobie do serca, bo wiedziałem, że nawet ze stypendium potrzebuję ich wsparcia finansowego. Z tego powodu spędzałem dużo czasu na nauce, więc nie miałem wielu znajomych, ani nie spędzałem czasu z wieloma ludźmi. Na szczęście miałem najlepszego przyjaciela, który był podobny do mnie, Caleb. Caleb mieszkał dwie przecznice od mojego domu. Poznaliśmy się, gdy jego rodzina przeprowadziła się do naszego miasta, kiedy miał około ośmiu lat. Od tego czasu byliśmy nierozłączni. W szkole zawsze trzymaliśmy się razem, a poza nią spędzaliśmy czas w naszych domach, jakbyśmy byli częścią tej samej rodziny. Caleb był najlepszym przyjacielem, jakiego można sobie życzyć. Miał też młodszą siostrę, Sabrinę, która jest dwa lata młodsza od nas. Ma teraz szesnaście lat. Ponieważ kończymy szkołę za niecałe trzy miesiące, nie spędzaliśmy z nią zbyt wiele czasu, ale była zawsze miła. Nigdy nie była dla mnie nieuprzejma. Czasami myślałem, że jej się podobam, ale zawsze to ignorowałem, ponieważ widziałem ją jak młodszą siostrę. Byłoby dziwne myśleć o niej inaczej. Zawsze starałem się skupiać na szkole, bo wiedziałem, że to zagwarantuje mi dobrą przyszłość.
Oczywiście miałem kilka przelotnych zauroczeń, ale nigdy nie przywiązywałem do nich wagi. Zawsze najważniejsze były dla mnie nauka i wyniki w szkole. Spotykałem się na kilku randkach, ale nigdy nie trwało to długo. Myślę, że mój najdłuższy związek trwał około miesiąca. To było w trzeciej klasie liceum z dziewczyną z mojej klasy matematyki. Kokietowaliśmy się nawzajem, ale szybko się wypaliło. Pamiętam, że wtedy Sabrina zachowywała się trochę zazdrosna. Kiedy wspominałem, że idę na randkę z Kaylą, zawsze patrzyła na nas z dezaprobatą. Jednak kiedy pytałem ją o to, tylko wzruszała ramionami i mówiła, że to nie ma znaczenia. Myślę, że to normalne, że miała we mnie zauroczenie. W końcu to normalne, że młodsze siostry zakochują się w przyjaciołach swoich starszych braci. Chociaż nigdy tego nie doświadczyłem, widziałem, jak działo się to w szkole z innymi ludźmi. Niezależnie od tego, co czuła do mnie Sabrina, dla mnie była tylko jak siostra. Gdyby kiedykolwiek przyznała się do swoich uczuć, miałem zamiar delikatnie ją odrzucić. Po prostu nie chciałem mieć z nią relacji w ten sposób. Ale ona nigdy niczego nie powiedziała. Zaczęła nawet spotykać się z innymi chłopakami, co Caleb czasami żartobliwie komentował. Zachowywał się jak starszy brat, mówiąc, że ma prawo do żartów. Jako jedynak nie wiedziałem, jak to wszystko działa. A potem wszystko się rozsypało i to w mgnieniu oka. Nie miałem żadnego ostrzeżenia, że to się wydarzy. Pewnego dnia wróciłem ze szkoły o zwykłej porze. Caleb został po lekcjach na spotkanie klubu, więc umówiliśmy się, że spotkamy się następnego dnia. Kiedy dotarłem do domu, zdziwiłem się, widząc moich rodziców siedzących w salonie, a naprzeciwko nich rodziców Sabriny i Caleba. Wszyscy mieli poważne miny, jakby mieli coś bardzo poważnego do omówienia. Co się dzieje? Zapytałem. Już wtedy chciałem uciec, bo wiedziałem, że to nie będzie nic dobrego. W końcu jednak usiadłem, a wtedy zaczęli mi mówić, że wiedzą, co się stało. Sabrina przyszła do ich domu i powiedziała, że jest w ciąży. A najbardziej szokujące było to, że według niej to ja jestem ojcem. Wiedziałem, że to całkowite kłamstwo, bo nigdy z nikim nie spałem, a tym bardziej z Sabriną. Nawet nie miałem doświadczenia seksualnego. Powiedziałem im, że to nieprawda, że nie ma mowy, żebym był ojcem tego dziecka, bo nigdy nie miałem żadnych stosunków. Poza tym nie podoba mi się Sabrina w ten sposób, jest dla mnie jak młodsza siostra. Kiedy patrzyłem na twarze moich rodziców, widziałem, że mi nie wierzą. Mój świat legł w gruzach. Jak moi rodzice mogli mi nie wierzyć? Powtarzałem im, że to niemożliwe, bo jestem dziewicą.
Mój ojciec powiedział, że muszę powiedzieć prawdę. Twierdził, że Sabrina nie skłamałaby w takiej sprawie. Z kolei ja wiedziałem, że miała we mnie zakochanie, co mogło być powodem, dla którego wymyśliła to wszystko. Ale oni nie chcieli słuchać. Rodzice Sabriny oskarżyli mnie o to, że ją wykorzystałem i spłodziłem dziecko. Powiedzieli, że według Sabriny, gdy dowiedziałem się, że jest w ciąży, postanowiłem zerwać z nią wszelkie kontakty. Nazywali mnie nieodpowiedzialnym ojcem, ale jak mogłem być ojcem, skoro nigdy z nią nie spałem? Powiedziałem im, że Sabrina jest kłamczuchą i że wystarczy zrobić test D N A, żeby udowodnić prawdę. Moja matka zaczęła na mnie krzyczeć, mówiąc, że muszę wziąć odpowiedzialność jak mężczyzna. Rodzice Sabriny też krzyczeli, że to minimum, co mogę zrobić po tym, jak wykorzystałem ich cenną córkę. Nikt nie chciał mnie słuchać. Powiedziałem im raz jeszcze, że dziecko nie jest moje. Gdybym kiedykolwiek kogoś zapłodnił, nie zostawiłbym tej osoby, ani nie wyparłbym się ojcostwa. Jasne, nie chciałem mieć dziecka w tym wieku, ale gdyby to się stało, nie uciekałbym od odpowiedzialności. Pomimo tego moi rodzice i rodzice Sabriny krzyczeli, żebym się przyznał. Ale ja odmówiłem. Nie zamierzałem przyznawać się do czegoś, czego nie zrobiłem. Ostatecznie rodzice Sabriny wyszli, a ja zostałem z moimi rodzicami. Moja matka kazała mi iść do pokoju. Powiedziała, że nie może na mnie patrzeć, bo ją zawiodłem jako syn. Po tej kłótni zostałem w pokoju, aż zrobiło się późno. Kiedy byłem pewny, że rodzice poszli spać, zszedłem do kuchni, żeby coś zjeść, a potem wróciłem do swojego pokoju. I tak wyglądały moje ostatnie trzy dni. Kiedy wychodzę do szkoły, staram się jak najszybciej wyjść z domu, unikając rodziców. Nie jest to trudne, bo oni również mnie ignorują. Jem wszystkie posiłki w swoim pokoju i staram się trzymać na uboczu. Jest mi okropnie, bo moi rodzice traktują mnie jak powietrze. Nie wiem, dlaczego tak mi robią. Można by pomyśleć, że rodzice powinni wspierać swojego dziecka bez względu na wszystko, prawda? Ale oni tego nie robią. Wolą stanąć przeciwko mnie. Chłopaki, jeśli macie jakieś rady, jak sobie z tym poradzić, proszę, podzielcie się nimi. Jestem bezradny i chciałbym porozmawiać z rodzicami, ale co jeśli nadal będą mnie ignorować? Musi być jakiś sposób, żeby udowodnić, że mówię prawdę. Jeśli macie jakieś pomysły, zostawcie komentarz. Aktualizacja jeden. Moi rodzice chcą, żebym się wyprowadził. Minęły tylko trzy dni od mojej ostatniej wiadomości i planowałem poczekać dłużej, żeby przemyśleć wasze rady, ale moi rodzice przyszli do mojego pokoju i powiedzieli mi, że muszę się wyprowadzić, chyba że przyznam się do tego, co zrobiłem Sabrinie.
Nie mogę wiele powiedzieć, ale w skrócie oznajmili, że nie pozwolą mi zostać w domu, bo nie chcą pod swoim dachem kłamcy. Mówili, że nie wychowali mnie tak. Przypomniałem im, że nie wychowali kłamcy, bo mówię prawdę i błagałem, żeby mnie nie wyrzucali. Poprosiłem ich, żeby dali mi szansę na udowodnienie swojej niewinności, ale nie ustąpili. Powiedzieli, że mam się spakować i wyprowadzić i nie wracać, dopóki nie przyznam się do winy i nie będę prawdziwym mężczyzną. Wyprowadziłem się i zadzwoniłem do ciotki, która mieszka w tym samym mieście. Około pięć minut jazdy samochodem. Była w szoku, kiedy usłyszała, co się stało i nie mogła uwierzyć, że moi rodzice mnie wyrzucili. Na szczęście przyjechała szybko, żeby mnie odebrać. Powiedziała, że mogę zostać u niej tak długo, jak potrzebuję. Po tym, jak się zadomowiłem, słyszałem, jak dzwoniła do moich rodziców i ostro ich skrytykowała. Powiedziała im, że powinni mi uwierzyć, a jeśli nie są pewni, to poczekać na narodziny dziecka i zrobić test D N A. Powiedziała, że powinni mnie wspierać do tego czasu. Szczerze mówiąc, trudno mi uwierzyć, że moi rodzice mnie wyrzucili. Wiedziałem, że są wściekli, ale liczyłem na to, że zrozumieją, że mogą mi zaufać. Nigdy nie dałem im powodu, żeby we mnie wątpili. To szaleństwo, że bardziej wierzą Sabrinie niż własnemu synowi. Do matury zostało niecałe trzy miesiące, a teraz nie mam gdzie mieszkać. Nie czuję się zupełnie bezdomny, bo mieszkam u ciotki, ale to nie jest to samo. Ciotka jest niesamowita, powiedziała, że mogę zostać u niej ile potrzebuję i próbuje nawiązać kontakt z moimi rodzicami, ale powiedziałem jej, żeby przestała. Nie ma to sensu, bo dopóki dziecko się nie urodzi i nie zrobimy testu D N A, oni mi nie uwierzą. Nie wiem, jak będę się czuł w stosunku do moich rodziców, gdy wszystko się wyjaśni, ale wątpię, że im wybaczę. Im dłużej to trwa, tym bardziej jestem wściekły. Gdyby przyszli do mnie i przeprosili, może mógłbym im wybaczyć, ale już nie wierzę, że to się stanie. Aktualizacja dwa. Zostałem zaatakowany przez przyjaciół Sabriny. Moi rodzice wyrzucili mnie trzy tygodnie temu, a ja mieszkam u ciotki, starając się przetrwać każdy dzień. Nie jest łatwo, bo chciałbym wrócić do domu, do mojego pokoju i rodziców. Zawsze byli dobrzy, a teraz nagle nie rozumiem, co się zmieniło. Kiedy zapytałem ciotkę, dlaczego moi rodzice tak postąpili, odpowiedziała, że nie ma pojęcia, ale że wszystko będzie dobrze. Powiedziała mi, że pomoże mi opłacić studia, ale odmówiłem. Nie chcę, żeby marnowała swoje pieniądze na mnie. W szkole sprawy się skomplikowały. Sabrina nadal rozpowiada plotki, że to ja ją zapłodniłem, a ja wciąż temu zaprzeczam.
Ludzie są podzieleni. Jedni mi wierzą, inni nie. Caleb mnie ignoruje. Powiedział mi tylko, że jest rozdarty między mną a swoją siostrą, ale musi mnie unikać, bo inaczej jego rodzice wydziedziczą go, jeśli stanie po mojej stronie. Nie mogę uwierzyć, że mój najlepszy przyjaciel tak się zachowuje, ale rozumiem, że jego lojalność jest wobec rodziny. To naturalne. Coś, czego moi rodzice nie rozumieją, bo wyrzucili mnie z domu zamiast mi uwierzyć. Sytuacja w szkole pogorszyła się, gdy zostałem zaatakowany przez przyjaciół Sabriny, kiedy wychodziłem do domu ciotki. Było ich troje. Dwóch chłopaków i dziewczyna. Nie jestem słaby, ale nie spodziewałem się tego. Trzy osoby na jedną to nie była uczciwa walka. Zostałem pobity, mam siniaki i podbite oko. Na prośbę ciotki zgłosiłem to dyrektorowi szkoły, który zapewnił mnie, że uczniowie poniosą konsekwencje, ale szczerze mówiąc, nie chciałem żadnych działań prawnych. Chciałem tylko zapomnieć o tym, co się stało. Dyrektor zasugerował, że moja obecność w szkole może pogarszać sytuację przez plotki krążące o Sabrinie. Zapytał, czy nie wolałbym zakończyć szkołę online. Byłem tak zmęczony tą sytuacją, że się zgodziłem. Po prostu nie mogłem już więcej tego znosić, więc postanowiłem zakończyć szkołę w domu. Moja ciotka mnie wspiera i uważa, że to najlepsze wyjście. Nadal nie miałem kontaktu z moimi rodzicami. Ciotka próbowała z nimi rozmawiać, ale powiedziałem jej, żeby przestała. To strata czasu. Dopóki dziecko się nie urodzi i nie będzie testu D N A, nie uwierzą mi. Nie wiem, co będę czuł wobec moich rodziców, kiedy to się skończy, ale wątpię, że im wybaczę. Aktualizacja trzy. Minęło sześć miesięcy od ostatniej aktualizacji i przepraszam, że nie odezwałem się wcześniej, ale byłem zajęty. Po pierwsze, skupiłem się na ukończeniu szkoły i maturze po przejściu na naukę online. Poza tym aplikowałem na studia i zostałem przyjęty na lokalny uniwersytet czteroletni z częściowym stypendium. Planowałem mieszkać w domu i pracować na pół etatu, żeby pokryć koszty. Postanowiłem rozpocząć semestr później, żeby zaoszczędzić jak najwięcej pieniędzy. Moja ciotka bardzo mi pomogła, więc nie chciałem, żeby musiała jeszcze płacić za moje studia. Ale największe wiadomości są takie. Dziecko Sabriny w końcu się urodziło i okazało się, że jest Azjatą. Nie mogę opisać mieszanki emocji, które wtedy czułem, ulgi, satysfakcji i frustracji. Moja ciotka i ja długo się śmialiśmy z tej sytuacji, bo to wszystko było absurdalne. Moi rodzice w końcu skontaktowali się ze mną po narodzinach dziecka i przeprosili. Ale szczerze mówiąc, to było za mało, za późno. Byłem wściekły przez tak długi czas, że choć czułem ulgę, nadal nie mogłem zapomnieć o tym bólu. Minie sporo czasu, zanim to wszystko przetrawię. Sabrina i jej rodzice się nie odezwali. Caleb też nie.
Nie sądzę, żeby to zrobił. Cała ta sytuacja z nim nadal mnie boli i nie wiem, czy kiedykolwiek będziemy przyjaciółmi. Na razie skupiam się na przyszłości. Zaczynam studia, mam pracę i pracuję nad swoją przyszłością. Nauczyłem się wiele z tej sytuacji, przede wszystkim tego, żeby ufać sobie i bronić swoich racji, nawet jeśli inni nie wierzą. Dziękuję wam wszystkim za wsparcie. Spróbuję was informować, jeśli coś ważnego się wydarzy, ale na razie skupiam się na kolejnym rozdziale mojego życia. Aktualizacja cztery. Moi rodzice chcą, żebym wrócił do domu. Po narodzinach dziecka moi rodzice zaczęli próbować się ze mną skontaktować, przepraszając i prosząc, żebym wrócił. Moi rodzice pojawili się nawet w domu mojej ciotki, błagając, aby ze mną porozmawiać. Moja ciotka ich wyrzuciła, mówiąc, że mają tupet przychodzić po tym wszystkim, co mi zrobili. Byłem jej za to bardzo wdzięczny, bo szczerze mówiąc, nie byłem gotów się z nimi skonfrontować. Ostatecznie zgodziłem się spotkać z nimi w parku, na neutralnym gruncie, gdzie nie będę czuł się pod presją, żeby robić to, czego chcą. Kiedy się spotkaliśmy, od razu zaczęli przepraszać, mówiąc, że żałują wszystkiego i że chcą, żebym wrócił do domu. Potem wyciągnęli czek i wręczyli mi go. Czek miał być na pomoc w opłaceniu moich studiów. Zapytałem ich, czy muszę wrócić do domu, żeby móc zatrzymać czek, a oni powiedzieli, że nie, nie muszę. Chcą tylko, żebym częściej ich odwiedzał i utrzymywał z nimi kontakt. Wziąłem czek, ale jeszcze go nie zrealizowałem. Leży w mojej szufladzie. Moi rodzice wciąż pytają, czy go zrealizowałem, a ja wciąż mówię, że nie. I tutaj zaczyna się mój dylemat. Nie wiem, co zrobić. Nie zamierzam im wybaczyć tego, co mi zrobili, przynajmniej nie teraz. Ale wiem też, że jeśli powiem im, że nie zamierzam utrzymywać z nimi kontaktu, prawdopodobnie anulują czek. Część mnie myśli, że robią to tylko po to, żeby coś ode mnie dostać, a nie dlatego, że naprawdę chcą naprawić relacje. Jeśli macie jakieś rady, co powinienem zrobić, proszę zostawcie komentarz. Jestem trochę zagubiony w tej chwili. Nie ufam im i nie chcę dać im drugiej szansy. To hipokryci i wyraźnie próbują naprawić swój błąd, bo teraz im to pasuje. Jakieś sugestie będą mile widziane. Dziękuję za wsparcie. Aktualizacja pięć. Moi rodzice chcą, żebym wrócił do domu, ale zaakceptowałem ich czek jako ofertę pokoju i potem całkowicie zerwałem z nimi kontakt. Moi rodzice zaprosili mnie na kolację, na którą się zgodziłem, ale zanim to się stało, moja ciotka powiedziała mi, że słyszała od członka rodziny, że mój ojciec ma poważną chorobę.
W końcu będzie potrzebował opieki w domu. Moja ciotka również dowiedziała się, że moi rodzice planują poprosić mnie, żebym wrócił do domu, żeby im pomóc, a jeśli się nie zgodzę, anulują czek. Wiedząc to, zdecydowałem się zrealizować czek kilka dni przed kolacją. Czek został zrealizowany bez problemu i został wyraźnie oznaczony jako darowizna, więc nie będę miał żadnych problemów prawnych. Moi rodzice nie wiedzieli, że zrealizowałem czek aż do kolacji. Kiedy tam dotarłem, wszystko początkowo wydawało się normalne, ale potem moi rodzice wspomnieli o chorobie ojca i zapytali, czy wrócę do domu, żeby pomóc. Przypomniałem im wtedy, co powiedzieli w parku, że nie będą mnie zmuszać do powrotu, jeśli nie będę chciał. Potem zaczęli mówić o czeku, mówiąc, że jeśli nie wrócę, będę musiał zwrócić pieniądze. W tym momencie zaśmiałem się i powiedziałem, nie, czek został już zrealizowany i pieniądze są już na moim koncie. Moja matka zaczęła płakać i groziła, że zgłosi mnie za oszustwo, ale spokojnie przypomniałem jej, że czek był zapisany jako darowizna. Miałem również dowody w naszych wiadomościach tekstowych, gdzie wyraźnie napisali, że pieniądze są prezentem. Następnie próbowali wzbudzić we mnie poczucie winy, mówiąc, że jestem okrutny, zostawiając rodzinę w potrzebie. Przypomniałem im, że oni zrobili dokładnie to samo ze mną, kiedy wyrzucili mnie z domu, nie wierząc, że nie jestem ojcem dziecka Sabriny. Ostatnie, co im powiedziałem przed opuszczeniem domu, to że nie chcę mieć z nimi więcej do czynienia. Od teraz zerwałem całkowicie kontakt z moją matką i ojcem. Boli mnie, że mój ojciec jest chory, ale jest jasne, że chcą mnie z powrotem tylko dlatego, że coś im się stało i potrzebują kogoś, kto się nimi zaopiekuje. Cóż, nie jestem tą osobą. Nie martwcie się o mnie, nie poddałem się ich manipulacjom. Wyszedłem z domu bez presji, by zrobić cokolwiek, co oni chcą. Po powrocie do domu mojej ciotki opowiedziałem jej o wszystkim, co się wydarzyło. Zgodziła się, że to szaleństwo, że moi rodzice posunęli się do takiej emocjonalnej manipulacji. I tak teraz wygląda sytuacja. Moi rodzice i ja całkowicie zerwaliśmy kontakt i teraz zamierzam skupić się na swoich studiach i pracy. Gdyby moi rodzice uwierzyli mi od początku, nic z tego by się nie wydarzyło, ale teraz jest już za późno. Aktualizacja sześć. Postanowiłem pozwać Sabrinę. Po tym wszystkim, co się stało, w końcu zdecydowałem się na krok, o którym na początku nie myślałem. Po ukończeniu szkoły chciałem po prostu ruszyć naprzód i zamknąć ten rozdział, koncentrując się na studiach.
Ale sprawy się zmieniły. Po rozmowie z przyjacielem prawnikiem mojej ciotki zrozumiałem, że nie tylko mam mocny przypadek, ale również mam prawo domagać się sprawiedliwości. Prawnik, który jest bliskim przyjacielem mojej ciotki, wyjaśnił mi, że mogę pozwać Sabrinę za zniesławienie, ponieważ jej kłamstwa wyrządziły mi wiele szkód. Nie tylko musiałem skończyć szkołę online, tracąc możliwość zakończenia nauki z rówieśnikami, ale również musiałem znosić ciągłe nękanie ze strony innych osób. Przypomnijmy, że zostałem fizycznie zaatakowany z powodu tych plotek. To nie jest coś, co można po prostu zignorować. Moje życie drastycznie się zmieniło przez coś, czego nigdy nie zrobiłem. Początkowo, kiedy prawnik wspomniał o pozwaniu, miałem wątpliwości. Nie chciałem odchodzić od swojego celu, jakim było ukończenie uniwersytetu. Ale po dalszych rozmowach prawnik powiedział mi, że ta sprawa może mi pomóc w dłuższej perspektywie. Jeśli wygramy, mogę otrzymać znaczną rekompensatę od rodziców Sabriny, wystarczającą, aby pokryć moje studia bez potrzeby pracy na pół etatu. To pozwoliłoby mi całkowicie poświęcić się nauce. Moja ciotka również mnie zachęcała. Zaufanie do jej przyjaciela prawnika sprawiło, że uwierzyłem, że mogę uzyskać solidną rekompensatę za wszystkie szkody, jakie mi wyrządzono. Im więcej o tym myślałem, tym bardziej wydawało mi się to sprawiedliwe. Sabrina zniszczyła moją reputację i życie szkolne, a ja nie powinienem dźwigać konsekwencji jej kłamstw. Ostatecznie zdecydowałem się kontynuować pozew. Wiem, że to wywoła jeszcze więcej dramatu, ale jestem już do tego przyzwyczajony. Teraz liczy się tylko to, aby sprawiedliwość została wymierzona, a Sabrina i jej rodzice ponieśli konsekwencje swoich działań. Aktualizacja siódma. Wygraliśmy sprawę. Minęło trochę czasu od mojej ostatniej aktualizacji i z przyjemnością informuję, że proces zakończył się zgodnie z oczekiwaniami. Dzięki pomocy mojego prawnika wszystko poszło dobrze. Choć była to długa i wyczerpująca walka, cały proces był dla mnie łatwiejszy dzięki pieniądzom otrzymałem od rodziców, co pozwoliło mi nie musieć pracować podczas trwania procesu. Dzięki temu mogłem skupić się na pozwie i na moich studiach, które idą teraz doskonale. Jestem teraz w miejscu, o którym jeszcze kilka miesięcy temu nawet nie marzyłem. Mam spokój, możliwość skoncentrowania się całkowicie na nauce i rozwijaniu się. Proces trwał kilka miesięcy, a jego najtrudniejszą częścią było to, że wielu ludzi próbowało mnie przekonać, abym się wycofał. Pierwszy skontaktował się Caleb, mój były najlepszy przyjaciel. Nie rozmawialiśmy od czasu, gdy zerwał ze mną kontakt przez kłamstwa swojej siostry.
Nawet kiedy zobaczył, że dziecko Sabriny było azjatyckie, nie odezwał się, żeby przeprosić. Ale teraz, kiedy sprawa sądowa trwała, przypomniał sobie mój numer. Zadzwonił, żeby powiedzieć, że to niesprawiedliwe, że pozywam jego siostrę, bo jest samotną nastoletnią matką. Wyjaśnił, że chłopak, który naprawdę ją zapłodnił, nie chce wziąć odpowiedzialności za dziecko i rodzina Sabriny go pozywa o alimenty. Odpowiedziałem Calebowi, że jego siostra zasłużyła na ten pozew, ponieważ wiedziała, że dziecko nie jest moje, a mimo to kontynuowała swoje kłamstwa. A on, jako mój najlepszy przyjaciel, nie stanął po mojej stronie ani mnie nie bronił. Przypomniałem mu o tym, jak zostałem pobity przez przyjaciół jego siostry i że on nic z tym nie zrobił. Po tej rozmowie Caleb zrozumiał moją perspektywę i nie kontaktował się więcej. Odezwała się też rodzina Sabriny, która kiedyś była dla mnie jak druga rodzina. Przepraszali mnie i prosili, żebym wycofał pozew, bo już mają wystarczająco dużo problemów. Powiedziałem im, że to ich wina, że pozwolili swojej córce kłamać i mnie oskarżać. Po prostu odłożyłem słuchawkę, nie widząc sensu w dalszej rozmowie. Na koniec skontaktowała się sama Sabrina, błagając, żeby nie kontynuować pozwu. W wiadomościach przyznała, że była we mnie zakochana i że skłamała, bo czuła się ignorowana. Nie odpowiedziałem na jej wiadomości, zrobiłem zrzuty ekranu i przekazałem prawnikowi. Wygraliśmy sprawę i otrzymałem znaczną rekompensatę, więcej niż się spodziewałem. Teraz mogę całkowicie skupić się na studiach i rozważyć przeniesienie się na bardziej prestiżową uczelnię. Szczerze mówiąc, nigdy nie myślałem, że znajdę się w tym miejscu. Kiedy prawnik wspomniał o pozwie, wydawało mi się to ekstremalne, ale teraz patrząc na wyniki, jestem wdzięczny, że podjąłem tę decyzję. Uzyskałem sprawiedliwość i mogę ruszyć naprzód, bez obciążenia tym, co mi się przydarzyło.